W dzisiejszym filmie Josh and John zmierzą się w pojedynku na statuetki, które zdobyć można całkowicie za darmo w najnowszym evencie wielkanocnym na rapy.pl. Ten, kto otrzyma lepszy drop, wygrywa, a ten, kto przegra, będzie musiał wykonać wyzwanie od was, czyli widzów tego kanału. Nowe przedmioty eventowe, które dropnęli w trakcie tego filmu, na pewno was zaskoczą, szczególnie ich zastosowanie i możliwości. Więc koniecznie oglądajcie do samego końca oraz oczywiście, żeby zobaczyć, kto będzie musiał wykonać to wyzwanie.
Siema, Josh.
Jesteś szczęśliwy?
No jestem, święta w końcu, nie?
Dokładnie, widzowie, wesołych świąt. Powinieneś być jeszcze z innego powodu szczęśliwy, ponieważ dzisiaj, widzowie, otworzymy sobie nowe pakiety wielkanocne i zrobimy pojedynek. Wydaliśmy 1000 zł i po 500 zł po prostu stoczymy pojedynek na nowe usługi i ten, kto dropnie lepsze i ten po prostu ten wygrywa. Określimy to tak na oko, wy też będziecie mogli to ocenić, a ta osoba, która przegrywa, to tej osobie, widzowie, będziecie mogli wymyślić wyzwanie i będzie ta osoba po prostu przegrana, będzie musiała je wykonać w kolejnym filmie. Może to być wyzwanie minecraftowe, może to być wyzwanie nie minecraftowe.
Skok na bungee!
2, 1, bungee.
Dobra, jednak nie nagrywamy tego.
<laughs>
I widzowie, warto wymyślać te wyzwania, ponieważ, żeby nie psuć naszej serii, w której no jednak gramy od zera bez wydawania tak naprawdę ani grosza, cały drop, który dropniemy w tym filmie, zostanie rozdany kilku osobom z komentarzy, które po prostu napiszą może nie najlepsze wyzwanie, tylko po prostu wylosujemy te osoby, które napiszą wyzwania i napiszą swój nick po prostu. Oczywiście też trzeba subskrybować, lajkować ten film. Ja generalnie bardzo chciałem nagrać ten film, ponieważ no widzowie, wiecie, że ja lubię openingi, lubię tą minecraftową losowość. Chyba możemy zabierać się za otworzenie, ale zanim jeszcze to chciałem powiedzieć, a propos losowości i takich losowań właśnie minecraftowych, czy właśnie otwieraniu. Po otwieraniu ja zawsze lubię iść all-in i właśnie dzisiejszego dnia, tak jak oglądacie ten film, odbędzie się drop 100 sztuk koszulek oraz bluz właśnie mojego pierwszego merchu w życiu, czyli właśnie z kolekcji Alin. Teraz widzicie właśnie ją na ekranie. Poprzedni drop sprzedał się w 37 minut, więc no ten prawdopodobnie sprzeda się szybciej, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany tą bluzą lub tą koszulką, którą teraz widzicie na ekranie, no to zapraszam rapymerch.pl o godzinie 20:00. Osoby, które są z newslettera, które wpisały swój e-mail na stronie, otrzymają godzinę wcześniej hasło do strony. Jeszcze prawdopodobnie, jak to oglądacie, macie szansę, żeby dostać się na tą whitelistę. Wystarczy wpisać maila i może zdążycie otrzymać szybciej po prostu hasło i mieć dzięki temu większą szansę na to, że uda się po prostu wam zdobyć tą kolekcję. No i teraz pewnie się zastanawiacie, a dlaczego w takim razie nie siedzę teraz w tej bluzie, tylko w jakiejś innej. A jest to bluza, widzowie, Take the Risk i jest to najnowsza bluza. Będzie ona w kilku wariantach kolorystycznych i również pojawi się w jeszcze mniejszej ilości, ponieważ tylko 25 sztuk bluz na każdy kolor, chyba 4 kolory będą, więc na pewno o tej 20:00 warto sprawdzić po prostu stronę, rozejrzeć się za tymi wzorami, a to jest z kolei już z kolekcji rapy. Kolejna kolekcja rapy. To będzie widać, jak się obrócę. Generalnie jakość tych bluz jest absolutnie premium, absolutnie jakby wymaksowana, więc polecam sprawdzić i możemy się zabierać za opening. Ja wpisuję tutaj /ec. Mam do tej komendy dostęp, ponieważ posiadam rangę Złoty Królik i jest to ranga z ogromnego koszyka wielkanocnego. W sumie nie, od którego nie zaczniemy. Zaczniemy od najmniejszego, którego mam w tym shulkerze.
Okej.
W tym shulkerze mam wszystkie itemy właśnie z tego średniego koszyka. No i generalnie widzowie, a propos tej rangi Złoty Królik, to mają tylko i kilka osób na serwerze, ponieważ ją można otrzymać tylko i wyłącznie właśnie kupując zestaw ogromny koszyk. I tam jest rzeczywiście taka unikatowa ranga. My właśnie tutaj na tabie, jak widzicie, mamy tą rangę, ponieważ również otworzymy ten ogromny koszyk, ale zaczynamy od tego średniego, w którym możesz postawić John, w którym są same rzeczy do otwierania.
Mhm.
Cena wyświetla wam się na ekranie oraz wartość przedmiotów również wyświetla wam się na ekranie. Oczywiście, no tak jak jakby zestawy u nas zawsze na serwerze, tak samo były kalendarze, teraz są koszyki. One są i tak najbardziej jakby opłacalnymi usługami, jakie można po prostu zdobyć ze strony. Zawsze je robimy tak wyboostowane na maksa i tak dalej, żebyście mogli dostać więcej za mniej po prostu. Tak samo na tabie widzicie, w ogóle teraz jest 4000 graczy na rapy.pl, 2200 osób na LifeSteala, jak jeszcze nie gracie, no to zapraszam i widzicie, osoby mają rangi jeszcze zielony królik oraz czerwony królik i to są rangi, które są po prostu do zdobycia jako ranga na stronie, a ten złoty królik jest właśnie na tyle wyjątkową, że jej się nie da kupić, ją się tylko da zdobyć z tego koszyka, z tego zestawu. Dobra, zaczynamy z openingiem. Wydaje mi się, że nie będziemy jakoś super długo tego otwierać, po prostu przyspeedrunujemy, bo jest tego naprawdę dużo.
Mhm.
To lecimy ze srebrną statuą kurczaka. Tutaj, dobra, otwórzmy 5 naraz po prostu. Nawet możemy przyskipować animację, zobaczymy, co nam wypadnie, zobaczymy, jakiego to jest w ogóle sortu drop i zobaczymy, kto po prostu będzie mieć lepsze itemy z tych 5 na razie.
Ma lepszy.
Ja będę mówić na głos 4, 3, dwie części na razie. Uwaga. Voucher SVIP na 3 dni, okej, to jest dobre, ale no 3 części 4-3 ja akurat nie będę polować jakoś super na części 4-3, mimo że te itemy widzowie nie będą należeć do mnie, tylko do was, do osób z komentarzy, to i tak wciąż no nie chcę, żebyście zdobyli tych części 4-3 i sam nie byłbym nimi zainteresowany, ponieważ już set 4-3 posiadam.
O.
Jeśli nie posiadacie takiego seta, wiadomo, że bylibyście... A, wygrałeś, okej. Okay.
Wygrałem.
Dobra, no to nie musisz...
<laughs>
Dobra, no powiedz, co dropnąć po kolei szybko.
Nie, bo ja to do druga, dopiero jeszcze trzymam, nie? To ja tak szybko, no tak, tak.
Co?
8 kul, 4 koksy i tak szczerze to nie wiem co jeszcze. Jakaś część seta pewnie, albo...
No dobra, to i tak wygrałeś, bo ja 4 części seta, niby voucher na SVP na 3 dni, ale to jest kill of rapy.
Tak, to jest kilo frapy.
Dobra, ale to poczekaj, poczekaj, poczekaj. Dobra, nie, po koszyku otwórz jeszcze złote.
Okej. <laughs> Dobra, dobra.
Otwórzmy jeszcze złote, sobie zrobię tutaj fory, zobaczymy, mnie totalnie rozwaliłeś.
<laughs>
Poczekaj, dobra, lecimy. Tu z animacją zostawię sobie.
Ja też właśnie. O!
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 Ej!
Co dropłeś, co dropłeś?
Zajęcza nora. Po użyciu wokół ciebie tworzy się klatka o wielkości 3 na 3 kratki.
O kurde.
Przedmiotu możesz używać raz na 240 sekund. Co?
Użyj, użyj teraz.
Ej.
Mocny item, co? No to jest jedna z najlepszych eventówek na pewno na tym evencie. Oczywiście to zaraz zniknie, mam nadzieję. Znika.
Ja pierdzielę, ej, a co tobie?
No.
Tobie też eventowy?
Mi żurek dropnął. Tak. Item inwentowy?
Jaki ładny! Ej, pokaż!
Tak, proszę. On jest jednorazowy, więc nie klikaj go. Ale on jest taki, wiesz, że do takiego combo, że jak nawalasz kogoś albo masz lipę,
Dobra, czekaj, po użyciu otrzymujesz na 7 sekund efekty szybkość 2, o, siłę 2 i pośpiech 2. Ej, stary, używasz zajęczej nory, używasz żurku?
ty wygrałeś i tak, bo ten mój przedmiot jest jednorazowy.
Nie, ja też. W sensie tym przedmiotem, ale no całością zaraz zobaczymy.
Tak.
Dobra, lecimy z drugą, złotą, o kurde, ej, dobra, jaram się mega.
No.
Jeszcze jest dużo innych eventówek i czekaj, czy mi...
O!
Dobra, nie dropnęła eventówka.
<laughs> Mi dropnęło.
Ej, stary, mi ogólnie dropnął stack kul wzmocnienia. A to i to ma jakie ma wartości damage'owe?
Miecz rapy.
Wygrałeś na pewno ten koszyk? Nie, no dobra, nie, no nie. Ej, dobra, ej, widzowie.
Ale OP i ten nam dropło, tak szczerze.
Ej, teraz for sure, ej, teraz for sure wszyscy <laughs> zeszli właśnie do komentarzy napisać to wyzwanie dla przegranej osoby, nie?
Tak.
Albo po prostu już swój nick piszą jakby z tym wyzwaniem, albo zostawiają łapkę w górę, ponieważ wiedzą, że tutaj do wygrania jest naprawdę grubo.
<laughs> No.
Dobra, odłóżmy tutaj w takim razie do tego shulkera to, co dropnęliśmy. Miejmy nadzieję, że nikt tutaj nie przyleci. Ej, ale ja się jaram tymi itemami eventami, co to kurna jest, ale jakie w ogóle ładne, w ogóle zobaczcie widzowie, jakie to wszystko jest dopracowane, nie rusza się.
Poza nagrywką. Czekaj, <laughs> ja wiem.
Patrzcie, złoty królik, widzowie, i jest tutaj taka śliczna emotka, nie? I tak samo z zielonym i z czerwonym królikiem. Mega mocno to wygląda, no dlatego też jest takie zainteresowanie tym całym eventem 2300 na LifeStealu. Box tak samo wrócił na potężne liczby, ponad 1000 graczy online teraz cały czas gra, a dopiero tak naprawdę no, rozpoczął się event, więc dobra, koniec gadania, czas otwierania. Lecimy z 7 na hita, srebrnymi znowu.
I ta, tak?
To ja bez animacji mi się wydaje.
Dobra, to.
Oj, teraz nie wiem, co mi dropnęło. Serca chyba, serca. Lecę dalej, 4 kule wzmocnienia, buty. Dobra, okej, pół staka złotych jabłek. No teraz oddało akurat końcówka, no to ja już powiedziałem, teraz możesz ty powiedzieć, ja porównam.
Mi dropo tak, voucher na SVP, 4 kule wzmocnienia, 2 razy klata, raz spodnie, raz bania i buty rapy.
Ja już chciałem powiedzieć, że o, to bardzo podobnie i możemy skipnąć, ale jednak dalej wygrywasz. No dobra, czekaj, odłożę na razie.
<laughs> Wyczekałem z butami rapy.
No właśnie tak myślałem, dobra.
<laughs>
No to lecimy ze złotymi tutaj oczywiście już z animacją, bo jest to naprawdę, to jest chyba teraz najlepsze, co można otworzyć.
No.
Dobra, zaraz zobaczymy w sumie, chyba że mieliśmy farta w sumie, zobaczymy.
Tak, na pewno.
Lecimy.
Mogliśmy mieć, no.
Pierwszym, ej, ale śliczne te itemy przylatują. Uwaga, uwaga.
Okej. <laughs> Ja się cieszę z mojego dropu.
Ej.
Mi nowy bohater, Królik Bugs.
A to zaraz go przeczytam. Mi buty rapy dwójka.
O, no to też bardzo dobry drop, ale szczerze to nie wiem co.
Ale drugiego to jest Protection 6, a Breaking 6. To zaraz zobaczę tego peta, lecimy dalej na razie. O! Nie, jednak to...
O
Okej.
Totem spokoju, kolejny eventowy, którego jeszcze nie było. W momencie śmierci zostajesz w pełni uleczony. Dodatkowo otrzymujesz 10 złotych serc oraz szybkość 2 na 10 sekund. To jak totem ci normalnie padnie, no to ci tam zostaje, kurde, 3 serca, masz jakąś tam słabą regenerację i tam chyba 4 złote absorpcji serca, coś takiego. A tu zostajesz full uleczony, czyli jeżeli masz 30 lub 40 serc na przykład, to masz znowu od początku te 40 serc, otrzymujesz jeszcze 10 złotych i szybkość 2. Ej, dobra, to jest przemocny, przemocny totem.
Tak.
A ty?
Ja dropłem.
O, okej, dobra, to otwórzmy w tej klatce. O, czekoladowy miecz.
No, mi druga zajęcza nora jak coś.
A pokaż tego peta jeszcze. Ale nie, no raczej wygrałeś, bo jeszcze z tych srebrnych, przez to, że ze srebrnego.
Proszę.
Wzmocnienie bohatera, stały efekt 3. Nie no, przecież to jest chyba to nie jest najlepszy, kurde, ten?
Tak, teraz jest najlepszy na pewno.
Najlepszy bohater?
No.
No to jest efekt szybkość 2 i wysokiego skakania 2 stały. Nie no, wygrałeś. Ale no rzeczywiście, no ja też dropnąłem świetny drop, no tylko ty te części trafiłeś, te rzeczy trafiłeś 4 takie mocne.
Tak, 4.
4 mocne, a ja 3 mocne. Nie no tutaj, nie no dobra, no chyba wygrywasz, ale dobra, zobaczymy werdykt ostateczny, przy ostatecznym.
Patrz, tak.
Znaczy no jeszcze oczywiście będą złote pisanki, no i mamy widzowie jeszcze teraz ten brązowy shulker to były widzowie itemy ze średniego koszyka wielkanocnego, to było z dużego koszyka wielkanocnego i teraz będziemy ogromny koszyk wielkanocny otwierać, testować, oczywiście znowu z statuami, tylko w różnej ilości. Generalnie widzowie możecie powiedzieć, o kurczę, tych statuł za tą większą cenę, bo rzeczywiście to jest najdroższy zestaw, mogło być więcej, ale widzowie, w ogromnym koszyku wielkanocnym, tak jak wcześniej wspominałem, jest limitowana ranga Złoty Królik, której nie da się w inny sposób zdobyć niż z tego zestawu. Tylko z tego zestawu po prostu da się ją zdobyć, po prostu ją otrzymujecie, dlatego też no, jest ona wartościowa na tyle, że no, tylko kilka osób na serwerze ją ma. Oprócz tego jeszcze ma właściwości rangi rapy, ma efekty i benefity zielonego królika i czerwonego królika, ma drop razy 2 ze wszystkich rzeczy eventowych i tak dalej, czyli z kopania tam i tak dalej, ze wszystkiego po prostu, co jest na evencie, macie to po prostu drop razy 2.
Do zdobywania tutaj.
No ogólnie ranga jest najbardziej broken, jaka powstała w historii, którą można zdobyć i zdobyć można ją tylko w ten sposób. I pisanki wyjmuję i lecimy ze srebrnymi statuami kurczaka. Klata 4-3, klata 4-3, hełm 4-3, buty 4-3, SVIP na 3 dni, ok, kilo 5-3-3, klata 4-3, ok, miecze. Dobra, dobra, dobra! Miecz rapy mamy. Kurde, szkoda, bo chciałbym się cieszyć z tego, jakby to było moje, a niestety, <laughs> znaczy nie niestety, widzowie, ja się cieszę, że wy to dostaniecie, a nie my. I MVP na 3 dni. Buty, złote jabłka, znowu voucher, klata, stak złotych jabłek, okej, ej, no stak złotych jabłek akurat broken, ale no odkładam wszystko w ten sposób, no i dobra.
Możesz sobie zobaczyć, ja mam fajne. <laughs> <laughs>
Ale czekaj, ale to ze złotymi statuami?
Nie, to tylko srebrne.
Widzowie, wymyślcie mi fajne wyzwanie, ale miejcie litość. No nie, no ja miecze rapy i mega się cieszyłem, ale ty dwa miecze rapy, napierśnik rapy i 16 noczy i też ranga i 12 serc. Jeszcze jajka niby, ale dobra, lećmy.
Może... No właśnie.
Dobra, najpierw 3 złote. 40 tysięcy dolarów, oj, to będę musiał to przelać, ponieważ już otrzymałem to po prostu na konto.
Mistak koksów. Ale tak szczerze, to nie wiem, czy 40 tysięcy dolarów to nie jest jeden z najlepszych dropów w tej skrzynce, jak coś.
Okej, dobra, no ale to lecimy na razie dalej. To załóżmy, że 1-0. Dobra, <laughs> stack kul wzmocnienia.
No to porównywalnie. O, ja będę mieć custom item chyba?
A ty?
Nie, 40 tysięcy. Aj, wolałbym custom.
A, to teraz ty wygrywasz raczej. O, zajęcza nora.
A mi królik.
O.
Drugi raz. Mi się wydaje, że Nora jest lepsza, bo wiesz, królik trzeba będzie go przedłużać i tak dalej, i tak dalej. A Nora to custom, chociaż w sumie ona jest No.
Nie no, ciężko powiedzieć. Mi chyba bardziej, no nie wiem, dobra, zróbmy tu remis, po prostu jest dalej 1-1, bo to są oba przepotężne i ciężko je w ogóle ocenić.
Dobra.
Dawaj, dawaj, dalej.
Tak.
O, nie.
O!
O nie, kula wzmocnienia. Znaczy to jest, widzowie, ja się powinienem cieszyć z tak kul wzmocnienia, mega super, ale no kurde, nie w tej rywalizacji. A, okej, dobra, 2-1 dla ciebie. Uwaga, uwaga, uwaga. Buty rapy 2. Nie, wygrałeś.
3-1 teraz, no, jeżeli ja teraz wygrałem.
A, no dobra, <laughs> to też wygrywasz ze mną.
<laughs>
Na złotych też. Ja pierdzielę. Buty rapy 2 znowu w ogóle.
O, czekaj, mi leci jeszcze. O, u mnie będzie customowy przedmiot. No, to królik. Kolejny raz. Ja mam fartę do królików. Trzeci królik. No.
Nie no dobra, dobra, no to wygrałeś 3 koszyki, ale jeszcze złote pisanki, może tu nadrobię jakkolwiek, albo chociaż honorowo.
Tak.
Widzowie, tak wygląda mój drop.
Nie, to jest mój drop.
A, chciałbym, dobra.
Tu kule wzmocnienia są twoje. Coś tu...
Ja do twojego odkładałem przez przypadek, okej. No i co?
No w sumie tak.
I złote pisanki teraz, więc dobra, lecę. No to po prostu klikaj, ja sobie klikam po swojemu, ja będę mówić na głos, dobra. Uwaga, widzowie, lecimy szybko. O, na środku ekranu w ogóle teraz dropi. O, jakie ładne w ogóle widzę, patrzcie to!
Tak.
Waluta eventowa do wykorzystania w trakcie eventu wielkanocnego. Zobaczcie, jak ślicznie ta pisanka wygląda.
A mi 120.
68. Generalnie widzowie dropi, jak się kliknie prawym przyciskiem złotą pisankę od 50 do 150 właśnie. Jeżeli dropi powyżej 100, no to zawaliście, tak? Dobra, lecimy. 125, 145, 94, 136, 101, 109, ej ja, o! 118, 61, 97, ej, mega dobrze dropiło i po 10 już mam całe EQ.
Wiatr.
36, dobra, wiesz co, biorę ten shulker i idziemy na event i od razu będziemy kupować chyba złote statuy po prostu, co?
No to tobie lepiej.
Dobra widzowie, jesteśmy teraz na strefie eventowej, na której teraz nie będziemy oczywiście grać, ponieważ odcinek polega na czym innym, ale na pewno ją jeszcze odwiedzimy, więc jak chcecie nas spotkać, no to wbijajcie po prostu na event, slash warp event i tutaj możecie właśnie sobie grać i tutaj też możecie właśnie zobaczyć, jaki jest drop z brązowej, srebrnej statuły oraz ze złotej, w które będę właśnie celować, więc postaram się teraz wymienić. Uwaga, udało mi się, mam już pierwszą złotą statuę, no i lecę dalej ze złotymi pisankami. 92, 168, 140, 92, 72, 66, o 53, teraz słabo pod rząd, 3 razy. Ok, ale już mi nadrobiło i czy teraz mogę już kolejną kupić? Mogę, ok, Więc mam już dwie, lecę dalej. A to możemy zobaczyć, ile złotych kupisz po prostu, ile ja złotych kupię.
Tak, no i to będzie.
Bo i tak kupujemy tylko złote, no bo to nas najbardziej teraz interesuje, żeby jak najwięcej widzowie wam nadrobić tych eventowych przedmiotów do rozlosowania właśnie pod tym odcinkiem, ale naprawdę ja pierdzielę, to chyba trzeba będzie podzielić na 5 osób, więc aż 5 osób będzie mogło na przykład to wygrać, bo jak jedna osoba to wszystko by wygrała, to się jakimś miliarderem staje, nie?
No.
Jeżeli osoby miały na przykład no taki opening jak my, czyli 3 koszyki, no to kurde, co to są za przedmioty przepotężne. Dobra, lecę dalej. Okej, mam 4, no i ostatnie, już raczej nie będzie mnie stać na złote. 51, 140, 92, 98 i 139. No i tutaj niestety złotej już kupić nie mogę, więc po prostu kupię tyle srebrnych, ile po prostu mogę, na ile będzie mnie stać. Więc no po prostu kupuj tyle, ile możesz tych różnych, aż nie będziesz mieć pisanek.
Kupiłem.
Dobra, 19 pisanek mi zostało, ile masz? Dobra, pójdę na losowe, zestakuję i zobaczymy. Dobra, John, więc mi wypadły 4 złote statuły, znaczy wypadły, no tak sobie wymieniłem po prostu 4 złote statuły, 2 srebrne i 7 brązowych, a ty?
5 złotych, jedna brązowa.
No to wygrałeś.
Tak.
Co to będzie za wyzwanie w takim razie? <laughs> Co mi ludzie wymyślą, bo ja naprawdę taki...
No właśnie, to jakieś hardkorowe. <laughs>
Ja pierdzielę, dobra. Lecę z openingiem razem z tobą, z animacją. Złote z animacją, reszta bez animacji. Zaczynamy tym razem od złotych, uwaga, uwaga. Totem spokoju i uwaga, aha, no i teraz mi dropnie buty rapy 2, no oczywiście...
O.
W ogóle czemu tyle razy butów, kurde? Pokaż to, co to jest? Widzowie, kurczakowa różdżka. Po użyciu przedmiotu przeciwnik nie może używać pereł oraz fajerwerków na 10 sekund. O kurde. Ja pierdzielę, oczywiście to jest jednorazowe, dlatego jest 8 sztuk, ale o Boże!
Jak się stakuje.
Ej, mega mocne.
No, mocny przedmiot.
No nie, no to ogólnie, no to 1-0 dla ciebie. Lecimy, lecimy, lecimy kolejne. Spodnie rapy 2, w końcu coś innego niż buty. Widzowie, tutaj mi na twarzy świeci jakoś dziwnie słońce, to już nie będę tego zmieniać. Co dropnęło ci?
Czanora.
Ciebie pozdrawiam.
Teraz ludzie będą mówili, że ja mam podkręcony drop, a nie ty. A moja nora ma cooldown, ta co się losuje. O! Może będzie jeden przedmiot.
Kill off, uuu.
Nie.
Nie no, kill off to mega akurat. O, teraz ja, 2-1 dla ciebie, 2-1 dla ciebie.
U mnie buty.
I to może chociaż 2-2 będzie. Uwaga, widzowie, lecimy po 2-2.
Może.
O, jeszcze jak ładnie zniknęło w ogóle. Lecimy po 2-2, dawaj, klikaj. 2-2 będzie. Będzie 2-2.
O, i będzie 2-2. Chociaż może?
Nie, nie.
Kurde. Kill off, kill off, ale był...
Kule wzmocnienia. No kule wzmocnienia wygrałeś. 3-1, super.
Tak? A.
No, superancko.
<laughs>
Wygrałeś 3-1, ale dobra, jeszcze otworzę sobie te srebrne for fun. Diamentowy hełm, diamentowe spodnie. O, 16 złotych jabłek z brązowego. Klucz do skrzyni epickiej z brązowego. Okej, klata, serce, dwie kule wzmocnienia. I fajny dropik w sumie. Kill off i łuk. I teraz jeszcze zrobię open kratę. Epic.
I totem. No i kurde, dobrze. Więc widzowie, generalnie, tak jak teraz sobie myślę, to delikatnie widzowie żałuję, że wymyśliłem ten challenge z openingiem, gdzie itemy nie trafiają do nas, ponieważ teraz jest mi żal, że nie będziemy mieć dostępu do żadnych z tych eventowych przedmiotów w tym momencie, ponieważ ogłaszam wyzwanie i będę chciał zdobyć wszystkie te wielkanocne przedmioty, obojętnie w jaki sposób, ale naprawdę, jak ja na nie patrzę, to jest kurde, jak to wygląda.
Tak. O.
No i tak wygląda drop, widzowie. Znaczy w sumie to większość jest i tak w shulkerach Johna. No co, no jednogłośnie tutaj każdy musi przyznać, że John wygrał. Ja robię wyzwanie minecraftowe lub nie minecraftowe. W kolejnym filmie wbijajcie na rapy.pl oraz na rapymerch.pl. Dzisiaj o 20 drop właśnie Take the Risk Blues, różne kolorystyki, najlepsza jakość, tylko no i w jeszcze mniejszej ilości sztuk niż to Alin, które również ma swój drop i na to to i tak już tyle osób czeka, że to i tak jakby mega szybko się wyprzeda. Zobaczymy, czy będziecie zainteresowani również tymi bluzami. No ta bluza w sumie oprócz też innych kolorystyki i najlepszej jakości, to oprócz tego jeszcze ma wzór z dwóch stron, tak jak pokazywałem, więc to też jest ciekawe. I widzimy się, widzowie, na evencie wielkanocnym.